Pomimo zmiennej pogody tego lata, wielkim powodzeniem, jak zwykle zresztą cieszą się w Krakowie zarówno Bagry, jak i Zakrzówek. Czasami trudno znaleźć wolne miejsce na tych kąpieliskach. Na najnowszy numer Dziennika Polskiego na pierwszej stronie przynosi tekst o, o nowym basenie w centrum Krakowa. Piotr Tymczak w studiu Radia Kraków, dziennikarz Dziennika Polskiego i Gazety Krakowskiej. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No to nowy, stary basen, bo to chodzi rzecz jasna o basen przy Eisenberga, popularną Polfę. Będzie choć trochę przypominał dawny obiekt?
No to się dopiero okaże. Jeszcze tutaj wizualizacje, projekt tego basenu otwartego nie zostały przedstawione. Niebawem, mam nadzieję, to nastąpi. Przypomnijmy, że tam już powstał nowy basen, ale kryty. Teraz czas na tą część drugą, etap drugi, czyli basen otwarty, ma powstać do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No i to jest już tak na takim etapie mocno zaawansowanym przygotowanie tej inwestycji. Także w sezonie kąpielowym dwa tysiące dwudziestym siódmym takie są plany, że będzie można chodzić na kolejny otwarty basen. W Krakowie na razie mamy, jeżeli chodzi o baseny, jeden, Wandziankę w Nowej Hucie. Także jak na milionowe miasto, jak się mówi o Kraków, no to rzeczywiście niewiele, zapotrzebowanie jest bardzo duże. Popatrzmy chociażby, co się dzieje na Bagrach, na Zakrzówku, czy, czy, las, tak, czy, czy Lasku Rusieckim.
Przy Lasek jeszcze Rusecki oczywiście.
No, także myślę, że mieszkańcy dopominali się o te otwarte baseny i to, to ma być zrealizowane.
No przypomnijmy, tych basenów trochę było, bo ten przy Bulwarowej już wspominałeś, no Polfa, od tego rozpoczęliśmy, jeszcze Klepardia, był Stadion Wisły.
Tak, raczej koło Stadionu Wisły był tak basen, też był basen Cracovii, także w Cichym Kąciku były dwa baseny koło siebie, taki był cały kompleks sportowy. No wiemy, jak teraz to wygląda, jest takie centrum sportowo-rekreacyjne Cracovii, ale tam basenu nie ma, są korty, boisko, restauracja. No tam, gdzie jest stadion Wisły, tam gdzie obok stadionu Wisły był basen, powstało boisko treningowe Wisły. Wtedy te, zamknięto przed laty te baseny, tłumaczono, że są nierentowne, że ten sezon letni rzeczywiście bywa różny. Nieraz mamy upalne lata, często jest też tak, że przez cały miesiąc pada deszcz i, i wtedy się to nie, nie opłacało, ale jednak patrząc się na popularność tych basenów i na, na, na zmiany też pogodowe w ostatnich latach, no to wraca się do tych pomysłów. Też mamy nowe technologie. Myślę, że nie wiem jak jest teraz, już nie ma problemu z wybudową boisk, które są otwarte w lecie, kryte balonem, czy, czy też w hali zimą. Być może w przyszłości też będą takie możliwości, jeżeli chodzi o baseny, ale jeżeli nie, no to też <clears throat> jeżeli nie ma dobrej pogody, to i tak te kryte baseny też się cieszą popularnością. Ludzie pływają. Nie, nie zawsze musi taka pogoda, żeby się opalać. Może jakieś ceny można wprowadzić takie wtedy mniejsze, a też ludzie mogliby chociażby popływać.
No jeszcze tak niedawno, kilka lat temu, pamiętam jak rozmawiałem z ówczesnym dyrektorem Zarządu Infrastruktury Sportowej. Właśnie takie było tłumaczenie, że nierentowne są te, te odkryte baseny. Co dziś jest do odtworzenia? No bo w jakimś sensie, powiedzmy sobie, przy Eisenberga to zostanie odtworzone. No, nie, nie będzie to stara Polfa, ale będzie w tym miejscu oczywiście ten odkryty, rzecz jasna, basen, bo ta część kryta już, tak jak mówiłeś, jest gotowa. Ci, yy, Borek Fałęcki?
No tak, myślę, że powinno być takie założenie, że w każdej dzielnicy cho- chociaż jeden taki otwarty basen jednak powinien być, jakaś, czy akwen kąpielowy. No, jak wspomnieliśmy, że mamy tą Wandziankę w Nowej Hucie i tam jest też Przylasek Rusiecki, kąpielisko naturalne otwarte. Jeżeli chodzi o centrum, to będziemy mieli właśnie tutaj dawny basen Polfy w rejonie osiedla oficerskiego, o którym wspominaliśmy. No i, i kolejne rejony Krakowa, no to tutaj na południu Borek Fałęcki, tak? No tam kiedyś był basen Krako- Ośrodka Sportu i Rekreacji Krakowianka, on też prowadził Polfę. Teraz to jest zaniedbany teren, ale też z tego co wiem są plany miasta, żeby tam właśnie odtworzyć i wybudować kompleks basenów z krytem i otwartym basenem. No i przypomnę, że jeżeli chodzi o Krowodrze, no to też był basen Klepardii. Teraz na Klepardii powstaje kryta pływalnia, ale też projekt obejmuje basen otwarty, także tam też ma powstać taki kompleks pływacki. No i jeżeli chodzi o baseny w Krakowie, no to też jest taka koncepcja, mają być prowadzone na razie analizy przygotowania, żeby przeprowadzić odwierty geotermalne i powstały baseny termalne też przy Lasku Rusieckim. Właśnie tamte badania mają być wykonane, z tego co pamiętam, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Tak, tak.
Jeżeli się okaże, że są wody termalne do wykorzystania, no to w kolejnych latach mogły powstać termy krakowskie. Tak, na takie termy teraz jeździmy głównie tutaj na południe Polski, pod Tatry. Pod Tatrami są i w Zakopanem, mamy i w Bukowinie, w Białce Tatrzańskiej, w Szaflarach, bardzo popularne miejsca. No także też takie termy mogłyby powstać w Krakowie, ale to nie koniec, bo <clears throat> jeżeli chodzi o baseny, już jak mówimy o regionie, bo też Aquapark jest przygotowany w Krynicy Zdroju. W Krynicy Zdroju właśnie mówią, że mają wielu turystów, ale brak takich tych kąpielowych atrakcji, jakie mają w rejonie Zakopanego. No i też blisko Krakowa powstaje basen kryty w Krzeszowicach, ale co ważne, to jest też pierwszy, pierwszy etap. Będą dwa baseny kryte i będzie też trzeci, czwarty etap i to ma być basen otwarty, a jeden z nich ma być z wodami leczniczymi krzeszowickimi, także to też są szerokie plany do Krzeszowic Krakowa niedaleko. Też dla okolicznych mieszkańców to będzie atrakcja, ale też, też jak wspomniałem, blisko Krakowa. No i, no i ten Przylasek Rusiecki, te termy, także gdyby to wszystko powstało, no to mielibyśmy tu kompletny taki, taką ofertę, jeżeli chodzi o otwarte kąpieliska.
No, sporo piszesz, rzecz jasna, o nowych inwestycjach takich infrastrukturalnych w Dzienniku Polskim, ale też y, zajmujesz się sportem.
Czy basen olimpijski już zupełnie został z planów wykreślony?
No, był, był ten projekt basenu olimpijskiego przy ulicy Monte Cassino, przy Technikum Łączności. Nawet były już takie plany, że tam będzie dofinansowanie z ministerstwa na budowę tego obiektu. Przypomnijmy, że basen olimpijski to jest duży basen. Mamy zazwyczaj basen dwudziestopięciometrowy, ten miał być pięćdziesięciometrowy, tam mogły się odbywać zawody.
pięćdziesiąt oczywiście.
W takie dni powszednie to można byłoby go podzielić na mniejsze pływalnie, z których mogli korzystać mieszkańcy. No ale to były tam protesty okolicznych mieszkańców też związane z tym, no, że jednak taki duży kompleks przy szkole, no, w takim miejscu, no, to generowałby duży ruch. Ostatecznie z tego zrezygnowano, ale z tego co wiem, no, to miasto szuka jeszcze jakiejś innej lokalizacji. No ale to też myślę, że to jest melodia przyszłości, jeżeli by znalazła się, znalazło się jakieś miejsce i znalazło się dofinansowanie, bo wiemy, jaka jest kwestia związana z finansami w mieście, że brakuje pieniędzy, no to myślę, że to w dalszej kolejności brane byłoby pod uwagę, ale no w pierwszej kolejności to teraz jest realizowana ta Klepardia, no i tutaj ten basen przy Eisenberga, o którym wspomnieliśmy, ma powstać do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
No rzecz jasna, ten, ten temat basenu olimpijskiego to on był aktualny przed Igrzyskami Europejskimi.
Tak.
No, skoro wówczas nie zapadły decyzje, no to, to, to pewnie można się spodziewać, że to jest odległa, odległa, bardzo odległa nawet przyszłość, o ile rzecz jasna nie zostanie to wykreślone w ogóle z planów.
No tak, myślę, że bez zewnętrznego wsparcia, na dziś patrząc, bez zewnętrznego wsparcia to raczej sobie nie wyobrażam, żeby miasto zdecydowało się na taki projekt.
Mhm.
No za takie pieniądze to można zrobić mniejsze baseny właśnie takie w dzielnicach osiedlowych, no, które są bardzo też potrzebne. Także kryte baseny są potrzebne, bo cały czas cieszą się dużym powodzeniem. Jeszcze są braki w Krakowie, jeżeli chodzi o tego typu infrastrukturę.
No nie, nie, nie zapominajmy też o Koronie, tam też remont te, też ba- basenu tego krytego.
Tak, remont, tak, tak.
No to czekamy na te nowe inwestycje, bo tak jak mówiłeś, zresztą pierwsza strona Dziennika Polskiego przynosi również fotografię z Zakrzówka, no i tutaj e, popularność supów e, również widać w naszym mieście. E, to jest jeden twój tekst, drugi dotyczy nowej kładki rowerowej przy ulicy Nowohuckiej.
Tak, no to jeżeli chodzi o infrastrukturę, infrastrukturę rowerową, to tutaj też są duże potrzeby. Przyjemnie jeździ się rowerem w lecie, nie tylko w lecie, ale można jechać właśnie też na basen czy na Zakrzówek. Jeżeli chodzi o infrastrukturę rowerową, to jednak brakuje nowych połączeń i tutaj szczególnie w tym tekście poświęciłem uwagę propozycji nowej kładki rowerowej, która by miała powstać wzdłuż mostu na uli-, wzdłuż uli-, w ciągu ulicy Nowohuckiej. Jeżeli ktoś jeździ czy spaceruje przez tą ulicę i przez ten most, no to wie, jaka tam jest sytuacja, jest tam bardzo wąsko i z jednej i z drugiej strony rowerzyści i przejeżdżają przez ciąg, który jest i spacerowy, i też korzystają z niego rowerzyści. No, dwie osoby się nie mogą minąć, jedni się muszą zatrzymywać, trzymają się barierki. No jest tam wręcz niebezpiecznie, to trzeba jasno powiedzieć, i tu, tam infrastruktura rowerowa jest bardzo potrzebna, także są plany, żeby przy tym moście wybudować osobną kładkę.
No to są plany, kiedy mogły się, mogłyby się zmaterializować?
No myślę, że to już będzie, bo to jak jeden z, jak, jako jeden z priorytetów. Mam nadzieję, że w budżecie na przyszły rok już będą pierwsze fi-, finanse dotyczące i realizacji tej inwestycji, bo ta inwestycja już jest też przygotowywana, są, do, są dokumentacje związane z tym zadaniem.
Kraków planuje nową kładkę rowerową wzdłuż ulicy Nowohuckiej, o tym Dziennik Polski. Tymczasem kładka na Ludwinów rośnie. No i wygląda już, no, można powiedzieć, imponująco.
Tak, no już rzeczywiście tutaj doszło do połączenia obu brzegów, jeżeli chodzi o te pomosty dolne, bo przypomnij, że ona będzie się z trzech części składać, tak, dwa dolne pomosty, gdzie będzie można przejeżdżać rowerami i będzie też jeden taki, taka w formie sinusoidy, środkowe przejście takie z elementem widokowym na Kraków, także to też w przyszłym roku ta kładka ma zostać otworzona. No, też remontowany jest Most Grunwaldzki, tam też są problemy, bo nie można korzystać w pełni z dwóch stron, nie można je-, spacerować i jeździć rowerem, no ale to też zostanie zakończone, także tutaj w centrum te połączenia pieszo-rowerowe w przyszłym, już w przyszłym roku ulegną polepszeniu. Też mieszkańcy, tutaj trwa dyskusja, jak napisałem o tym, o tej kładce w, w ciągu ulicy Nowohuckiej, no to od razu odezwali się mieszkańcy rowerzyści, też czekają na połączenie Salwatora z Dębnikami, tak? Tutaj też była planowana kładka w rejonie Zwierzyńca. No zobaczymy, no na razie tam są problemy z projektowaniem, też z, z tym, żeby pozyskać w pełni tereny do tego, żeby można było wybudować przyczółki, ale myślę, że to jest też zadanie, wyzwanie dla miasta na kolejne lata.
No to o, o tej infrastrukturze rowerowej, no i przede wszystkim o tej ofercie związanej z basenami zarówno krytymi, jak i odkrytymi, przede wszystkim tymi odkrytymi, no bo to, to jest ten, ten kierunek, który powraca niejako w myśleniu o, o tej rekreacji letniej. Dziś w Radiu Kraków Piotr Tymczak, dziennikarz Dziennika Polskiego i Gazety Krakowskiej. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.